Hej, hej, witam wszystkich bardzo ciepło, tutaj Monster. I pomyślałem sobie, że z okazji, bo właściwie dopiero kupiłem Black Opsa dwa, dopiero mi się zainstalował. Eee, pomyślałem, że zrobię taki krótki filmik na wprowadzenie, ogólne omówienie wszystkiego, co będzie teraz na moim kanale. No więc zacznijmy od nadchodzących filmów. No z racji, że kupiłem Black Opsa dwa, na pewno będą gameplaye, jakieś będą to najlepsze jakieś filmiki, akcje, cokolwiek i będzie komentarz o ważnych dla mnie sprawach. I tak sobie wyobrażam e, filmiki z Black Opsa dwa. E, no, tutaj mi piszą właśnie koledzy, się cieszą, że wróciłem do starego, dobrego Call of Duty. E, w każdym razie, co do nadchodzących filmów, planuję jeszcze nagrać Battlefielda trójkę. E, już jest w zasadzie kilka filmików. E, będą podwójne komentarze z Harrym, najczęściej w zasadzie, chyba z nim. Nie wiem, zobaczymy, jak to wyjdzie. E, w każdym razie, przechodząc dalej, mam nowe pomysły na parodię graczy, tak jak z Lola, z Minecrafta. Także e, to też się znajdzie na moim kanale, nawet niedługo. Pracuję nad tym, także spokojnie. E, co do subskrypcji, no prawda, nie mam ich zbyt dużo, mam trzydziestu trzech subskrybentów, których bardzo doceniam. Dziękuję, że jesteście ze mną i <laughs> oglądacie moje filmiki. E, naprawdę mam nadzieję, że kiedyś dojdziemy do jakichś dużych ilości i wypromuję swój kanał. Dobra, przechodząc dalej. Mamy święta, nadchodzi nowy rok, także wesołych świąt. Fakt, faktem trochę spóźnione, ale no w każdym razie liczy się gest, prawda? Ehm, tak jakby ten filmik to jest checkpoint mojego konta. Co za tym filmikiem to już tak taka lekka przeszłość będzie, już mniej się będę zajmował tymi wcześniejszymi filmikami, a za tym filmikiem będę starał się nagrać coś interesującego, coś dla was em, dobrego i mam nadzieję, że oglądalnego. Em, no dobra, no to co? Czas nagrywać Call of Duty Black Ops dwa. Także mam nadzieję, że będzie wam się podobało to, co dla was przyszykuję. Dziękuję za obejrzenie i czas nagrywać Call of Duty. Trzymajcie się.